Witajcie. Teraz trening dynamiczny, bardzo mocno obciążający układ sercowo-naczyniowy, zwiększający Twój metabolizm, spalający bardzo dużą ilość kalorii, szczególnie po zakończonym wysiłku. Ćwiczenia te są dość ciężkie, dość wymagające. Najlepiej ćwiczyć w obuwiu, aby nie podbijać sobie stóp. Nie jest to łatwy trening, ale warto go spróbować. Wykonajcie osiem, dziesięć, a nawet piętnaście powtórzeń przy każdym ćwiczeniu. Mamy tylko pięć ćwiczeń dynamicznych, mocnych na całą, na całe ciało, tak? Zaczynamy od barbelsów, czyli tak zwanych padnij powstań składanek. Pokażę Wam w trzech wersjach, od najprostszej do najtrudniejszej. Najprostsza to spinamy mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, wykonujemy podpór, wyjście do góry i wyprost biodra, czyli napinamy pośladek. Pokazuję trzy razy, wydech. Najprostsza forma, teraz trudniejsza. Zejście, wyjście i wyskok wraz z klaśnięciem dłoni. Ponownie, trzy razy. Świetnie. I teraz najtrudniejsza forma, hardkorowa, przejście do pozycji leżącej wraz z wyskokiem. Po tych ćwiczeniach wykonujemy już najlepiej na macie, na dywanie, rowerek, czyli ćwiczenia mięśni brzucha, również dynamiczne, mocne, napinamy mięśnie brzucha, przyciągając na przemian stronie kolano do łokcia, łokieć do kolana. Cały czas napinamy mocno mięśnie brzucha. Wydech, wydech. I wykonuj co najmniej piętnaście powtórzeń na każdą ze stron. Spokojnie wstajesz i wykonujesz pajacyki w innej formie, czyli stopy blisko, ramiona również blisko barków i mocno prostujemy ramiona w bok i wykonujemy rozkrok, zeskok. I ponowne ćwiczenie w leżeniu przodem na mięśnie grzbietu, tak zwany pływak, wzrok skierowany mamy w podłoże, unosimy ramiona i nogi do góry i równocześnie wykonujemy na przemian stronną pracę ramion i nóg. Robimy duży tutaj wiatr. Cały czas oddychasz. Pilnujesz oddechu. Co najmniej musisz uderzyć prawą dłonią lekko o podłoże dziesięć razy. Wtedy ćwiczenie jest wykonane. I potem wykonujesz piąte ćwiczenie, znane pajacyki, kolana lekko rozstawione na zewnątrz, dłonie wzdłuż tułowia. Wykonujemy wyjście w przód i w bok.
W tempie, ramiona wydłużone. Nie skracamy ruchu. Cały czas oddech. Pięć ćwiczeń, wykonaj trzy cztery obwody w takim tempie, jakim ja wykonałem. Zapraszam.